Siema, siema, to jest drugi odcinek z wypadu do Mirasa EDMonk'a. Na poprzednim odcinku oglądaliśmy i omawialiśmy trzy motocykle elektryczne, a dzisiaj zobaczycie materiał, jak je testujemy w akcji. Czysta jazda z kilkoma glebami, a na samym końcu przedstawię Wam wnioski. Zostańcie do końca. No to zaczynamy. Dzień dobry.
Lepiej, żebyś się nie wywalał na nim.
Instrukcja obsługi.
Tylni, przedni gaz. Jak coś się stanie, pamiętaj, gaz się zatnie albo coś.
Ale zdjęcie jakieś byś mógł nam zrobić.
To będzie dobre. To będzie dobre, pany. Jak ja nie ogarniam!
Nie ma mocy?
Nie, ja nie ogarniam!
Ale mocy ma.
Ma!
To nie dajemy na mocniejszy.
Nie! My z Damianem to się y, już popociliśmy, nie?
Jest grubo.
Spoceni jesteśmy obydwaj. A Miras w ogóle jest zdziwiony, że się zatrzymaliśmy, bo my tu chcemy chociaż złapać oddech, nie?
No dokładnie.
Ja to mówię, ja to te, takie okrążenia to robię na rozgrzewkę trzy, nie?
Ja pierdzielę trzy.
No, ale niesamowicie sobie radzi ten y, gaz gaz.
Jest, widzisz, to jest to, o czym mówiłem, nie? Jest to, on jest taką, czujesz bezpieczeństwo, że nawet jak się wywróci, to nie spadasz z wysokiego konia. To za bardzo sobie...
No, z tego się leci.
No właśnie, a z tego się leci.
Ten jest super, naprawdę. Widzę, że tu nic nie jest mu straszne. Y, te oponki, zobaczcie. Jaka to jest opona. Gryzie teren niesamowicie. Także ja jestem, ja jestem uchachany.
I dodajmy, że tu jest tylko dwanaście kilowatów, nie?
Dobra, jedziemy dalej, nie?
Jedziemy dalej.
Jedziemy.
Dokończ jeszcze na nim.
No, dobra.
Przesiądziemy się i zrobicie znowu te same kółka, ale na innych motorach.
Bo na tym jeszcze nie jechałeś.
Dobrze, dobrze, brzmi, brzmi, brzmi bardzo, bardzo słusznie.
No dobra, to ja teraz tego K T M a, K T M a.
K T M, no.
Jakaś instrukcja obsługi?
Damy ci na dwójeczkę.
Musisz go odpalić najpierw.
Dobrze. No, pięknie.
O.
Dobra.
Proszę bardzo.
Dobra. O, ten, ten będzie cięższy.
No, tam na tych piaskach to tam...
Być ostrożnym, mówisz? Tak będę jechał. By, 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 by. O, tak będę jechał.
Nie no, odkręć mu, jedzie!
Ojej!
To motocykl macie wszędzie z-, zabierać, a nie k***a, ty motocykl, nie?
Tak, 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 tak.
Proste, nie?
Pracować, trzeba z nim się dogadać.
No tak.
Uuu, zadymił! To nie rower! Dobra, jedziemy. O, to nie będzie tak łatwo. Proszę mi powiedzieć, co się w takiej sytuacji robi?
No z gazem, musisz z gazem.
Dobra. No, czekaj.
I o to chodzi. I widzisz, o to chodzi, ten środek ciężkości u góry.
Tak, tak.
No.
Okej, okej.
Na hamulcach sobie go złap teraz.
Tak.
No.
O! O!
No i do przodu.
Dobra. Jestem. Dobra.
Bo gaz teraz nie działa, musisz go zresetować. Już.
O, to nie było tak łatwo. Trochę strach, trochę brak doświadczenia.
Na tym się to...
To ciekawostka. No, mi się K T M jeździ o tyle fajnie, co mi się podoba. Podoba mi się w nim manetka. Robisz mu lekko, to on faktycznie lekko. Jak mocniej mu zrobisz, to faktycznie czuć tą moc, także to jest fajne.
Możesz to pana nagrać.
Nie, już więcej tego podjazdu nie robię. Ojej, ładnie żeś pan wleciał. Jak dzik. Dobrze się bawisz?
Bardzo dobrze.
<laughs> Widać, widać, że się bawi, nie?
Mógłbym mieć takie coś na podwórku, wiesz?
Mógłbyś, nie? Nie? Okej, okej.
No i którym lepiej?
Sto razy lepiej mi się jeździło jak na K T M-ie. Ten lepiej się prowadzi, lepiej można balansować na zakrętach, wszystko razem.
No bo to co mówiłem, jest niżej środek ciężkości.
No.
Pomimo tego, że jest cięższy, to no tu,
Na, na tym się czułem bezpiecznie, a na, na tym tak nie, niepewnie.
no bo no na tym no, teraz się przejedź na tym, nie?
No, na tym się faktycznie czułem bardziej jak na ostrzu noża. Patrzę, że mówię, o, chyba się trzeba będzie podeprzeć. U k***, gdzie tu się podeprzeć, nie?
No.
I musiałem gonić, gonić ziemię, ale po, potem już zakumałem, nie?
No to teraz ciekawy jestem na tym, nie?
Pierwsze co, to już czuję zawieszenie.
No, no.
Komfort.
Nie no.
O, jaka tu jest zawiecha.
I co, Mirek, mówiłem kajaba?
Co się stało?
Wpadłem tam, kołem.
No niemożliwe.
Jak to podnieść? Tak o?
Szybko. <laughs> Szybko, póki właściciel nie widzi.
Udało się, dobra.
Prawdziwy rider musi sam sobie radzić.
No, sam dam radę, dam radę. Ale mnie przetyrają, ty, ja jestem... Ja na motocyklu jeździłem tak dawno temu. Oni, o, tutaj sobie pojeździmy, nie?
Żaden problem.
Nie mogę na nim jeździć, ty.
<laughs> Mi się lepiej na nim jeździ.
Okej.
Ajajajajaj.
Okay. No co?
No próbujemy dalej, no co?
No próbujemy dalej.
Nie poddawajemy się. O, o! O, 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 o.
Ale w miarę wyratowane.
Pa paliwo się wylało.
A, to dlatego.
<laughs> Czekaj, wyłączymy go, mam się.
Dawaj jeszcze tutaj te po prawo zrobimy.
Ja kondycyjnie już odpadam. Ja muszę odpocząć.
Moim ulubionym motocyklem stał się Gas Gas Trial. Ta przeróbka zrobiona przez Mirka był najmniejszy, najlżejszy, zwinny i może po prostu brakuje mi doświadczenia, dlatego czułem się na nim najbezpieczniej. Dzięki temu, że Mirek nazywa go Ulep, Też nie bałem się na nim przewrócić, ale właśnie na nim się nie przewróciłem. Za to no, K T M był zupełnie innym doznaniem, dużo wyższy. Środek ciężkości niestety też jest wyżej, więc no, trudno mi było się z nim zgrać. Podobała mi się w nim manetka, no, sposób wykonania, wygląd oczywiście, ale jak miałbym między nimi wybierać, to wybrałbym właśnie tą przeróbkę Mirka. Jeśli chodzi o tego Gas Gasa trzysta, czyli tę największą maszynę w kolekcji Mirka, no to czułem się na nim troszeczkę jak na limuzynie. Duży, ciężki, płynął, to zawieszenie było fantastyczne, to był najlepszy punkt całego pojazdu. No ale z racji, że jestem niedoświadczonym riderem, było mi trochę trudno nim manewrować, ale wierzę w to, że gdybym zaczął trenować, to szybko bym załapał. Tak czy siak, wszystkie trzy maszynki dały mnóstwo frajdy. A ja zapraszam Was do subskrypcji kanału, no bo już w kolejnym odcinku zobaczycie dalszą część przygód z Mirkiem. Mirek zabrał nas na przejażdżkę swoim buggy i powiem Wam, że to było niesamowite doznanie. Naprawdę cieszę się, że miałem ze sobą kamerę, żeby to Wam nagrać, uwiecznić, bo emocje, które tam przeżywałem, były och, naprawdę intensywne. Świetne doznanie. Moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się zdrowo, jeździcie bezpiecznie, no i do zobaczenia w następnym odcinku.